W przedświąteczną sobotę 21 grudnia na wschowskim rynku odbędzie się wigilia dla mieszkańców i wspólne śpiewanie kolęd. W ostatnim w tym roku wydaniu Wiadomości ZW m.in. o przywitaniu Świętego Mikołaja w Sławie, otwarciu klubu młodzieżowego Metafora i także o karze, jaką szwedzka firma Sweetwood zapłaci za niewybudowanie fabryki we Wschowie. Natalia Kowalczykowska, Wiadomości ZW, zapraszam. Do Sławy przyjechał Święty Mikołaj. Przywiózł 1000 paczek dla dzieci. Na Nowym Rynku przywitali go mali i duzi mieszkańcy. Na scenie występowały dzieci z Domu Kultury w Ciosańcu, z Publicznej Szkoły Podstawowej w Sławie i z niemieckiego Lukau.
Mikołaj, witamy Cię w Sławie. Dzieci jest bardzo dużo. No i zapraszamy Cię za chwilkę, Mikołaju, tutaj do tego wspaniałego namiotu, gdzie będziesz mógł sobie usiąść, bo na pewno jesteś zmęczony. Po długiej tej podróży będziesz mógł spocząć. Dzieci na pewno, które będą chciały z Tobą zrobić zdjęcie, będą miały taką okazję, prawda?
Oczywiście! Zapraszam wszystkich!
Trzeba na początku wysłać list do Laponii i tam Święty Mikołaj, tyle co wiem, ma własne lotnisko, urząd pocztowy, własne biuro i tam się zgłasza te zamówienia. Nic nie ma za darmo w całym świecie, w biznesie za wszystko się jakieś tam pewne kwoty płaci i też tak my złożyliśmy to zamówienie i Święty Mikołaj przyjął to zamówienie i zrealizował.
Już Maryja Jezuleńka powiła, powiła, stąd wesele i pociecha stąpiła, stąpiła. Hej, hej, no dyna, dyna, na życie dziecina Betlejem, Betlejem.
W piątek 13 grudnia doszło do otwarcia klubu młodzieżowego Metafora we Wschowie. Młodzież nie zawiodła. Klub zapełnił się po brzegi w dzień otwarcia, a także w sobotę i w niedzielę. Na najbliższy weekend w klubie przewidziany jest maraton filmowy.
Powiedzcie, co tutaj czeka na młodzież, bo wy już to miejsce dobrze znacie.
Ojej.
No to w tamtym pomieszczeniu znajdują się instrumenty różne, klawisze, gitary basowa i zwykła, perkusja i różne bębny inne, typu bongosy. Tam jest główne pomieszczenie, tablica multimedialna, będą wyświetlane prezentacje, tam już są pomieszczenia bardziej jak toaleta, a tutaj znajduje się bilard.
Czyli warto tutaj przychodzić.
Tak, bardzo warto. Ja szczególnie będę przychodzić na bilarda.
10 grudnia wschowska gmina otrzymała oficjalne stanowisko firmy Sweetwood, z którego wynika, że do 18 czerwca 2014 roku fabryka mebli na terenie gminy nie powstanie. W związku z tym zostanie wyegzekwowana kara zapisana w umowie notarialnej, czyli 2 098 400 zł, którą samorząd zamierza przeznaczyć na inwestycje.
Jestem zatem przekonany, że pomimo zawodu i rozczarowania wynikających z opóźnienia w realizacji pierwotnych planów, fabryka we Wschowie w przyszłości powstanie i wpłynie w wyraźny sposób na rozwój gospodarczy ziemi wschowskiej. Nie czekamy z założonymi rękoma na ten moment. Daleko zaawansowane są prace nad uruchomieniem strefy aktywności gospodarczej nr 2 we Wschowie w rejonie ulicy Nowopolnej, a na 16 grudnia zaplanowane są rokowania dotyczące sprzedaży pierwszej części terenów inwestycyjnych tam położonych. Jestem przekonany, że te działania spowodują uruchomienie nowych zakładów i stworzenie nowych miejsc pracy w czasie przedłużającego się oczekiwania na inwestycje firmy Sweetwood.
12 grudnia oficjalnie oddano do użytku nowy plac apelowy w Szkole Podstawowej nr 1 we Wschowie. Prace remontowe przy SP1 to również modernizacja drogi wjazdowej oraz parkingu. Koszt inwestycji wyniósł 400 tysięcy złotych.
Dobiegł końca drugi etap inwestycji związanej z modernizacją placu apelowego i modernizacją terenu przy Szkole Podstawowej nr 1 we Wschowie. Inwestycja bardzo potrzebna, długo oczekiwana i myślę zakończona wielkim sukcesem.
Ten etap dotyczący placu apelowego, drogi wjazdowej do szkoły, jak również utwardzonego terenu, który dzisiaj służy jako parking, jest dopełnieniem pewnego wieloletniego programu inwestycyjnego związanego z zagospodarowaniem terenu, na który to program składało się wybudowanie boiska Orlik, wybudowanie nowoczesnego placu zabaw, jak również stworzenie podwalin do takich placów do edukacji ekologicznej, które znajdują się za budynkiem sali gimnastycznej.
Marcin Meller, prezenter programu Dzień Dobry TVN, autor drugiego Śniadania Mistrzów, były redaktor naczelny polskiego wydania Playboya, reporter i publicysta, spotkał się z mieszkańcami Wschowy w środę 11 grudnia w Bibliotece Publicznej, promując swoją nową książkę Między wariatami – opowieści terenowo-przygodowe.
Ja, co w sumie dosyć rzadkie, jak na przykład na tle moich przyjaciół, z którymi zaczynaliśmy razem pracę, ja zacząłem od pracy w tygodniku. Nie pracowałem nigdy w gazecie codziennej i szczerze mówiąc trochę żałuję i trochę zazdroszczę tym moim znajomym, którzy przeszli, nie wiem, przez radio, krótko mówiąc, którzy przeszli przez tą sieczkę taką codzienną, bo to jest jasne, to jest upierdliwe na co dzień, ale świetnym doświadczeniem, świetną szkołą. Pomijam już to, że zazdrościłem ich wszystkich idiotycznych opowieści związanych z pracą, która im się przydarzała. Nie, ja, znaczy, Okej, nie skarżę się, no bo to był komfort zacząć pracować od razu w tygodniku, jeszcze zwłaszcza, że to był tygodnik Polityka i od razu praktycznie w ramach stażu zacząć pisać teksty do tegoż tygodnika. Natomiast niewątpliwie jest to brak doświadczenia, który czasami pokutował też, bo na przykład ja miałem problemy, nie wiem, gdzieś jechałem ze takim czystym zmobilizowaniem się, że po prostu już trzeba zebrać materiał, siąść, napisać, wysłać. Bo ja to tak powoli, powoli, powoli. A moi koledzy, którzy przeszli przez ten dryl codziennych mediów, no to dla nich to nie było żadnego problemu, że po prostu o 16:37 skończyli zbierać informacje, wypili dwie kawy i 17:01 siadali, o 19:00 był gotowy albo wcześniej materiał.
5 grudnia odbyła się w Sztokholmie i Oslo gala wręczenia Nagród Nobla. Z tej też okazji w Gimnazjum imienia Noblistów Polskich w Szlichtyngowej zorganizowano spotkanie pod nazwą Dzień Noblistów Polskich, w którym poza gimnazjalistami wzięli udział uczniowie szkół podstawowych z terenu gminy Szlichtyngowa i zaproszeni goście.
Jest to, tak jak już na wstępie powiedziałam, mówiąc do dzieci, jest to nowa impreza w kalendarzu imprez i pomysł właśnie stąd, że szukałam pomysłu na coś nowego, na coś innego, co jednocześnie dałoby dzieciom nowe wartości, nowe poznawanie ideałów, nowe poznawanie i poszukiwanie różnorodnych autorytetów.
W jakich impreza polega na rywalizacji, w jakich konkurencjach klasy rywalizują?
Co jest bardzo ważne, klasy rywalizują w konkurencjach, rzekłabym, naukowych i w konkurencjach bardziej, że tak powiem, sportowych, takich bardziej rekreacyjnych, ponieważ naszym celem jest nie tylko nauka, ale również zdobywanie umiejętności, żeby dzieci potrafiły wiedzę wykorzystać już później w praktycznych rozgrywkach i działaniach.
W pierwszym zespole szkół imienia Stanisława Staszica oficjalnie otwarto nową strzelnicę. Uroczystego przecięcia wstęgi dokonali starosta powiatu wschowskiego, burmistrz Wschowy, dyrektor szkoły oraz specjalny gość, dwukrotna złota medalistka Igrzysk Olimpijskich Renata Mauer-Różańska.
Warunki do tego, żeby tutaj we Wschowie też rodzili się mistrzowie olimpijski, są odpowiednie.
Jest dobre oświetlenie, są transportery tarcz. Najważniejsze, żeby było z czego strzelać. <laughs> To jest w tej chwili najważniejsze, ponieważ poziom strzelecki w świecie jest bardzo wysoki. No i jestem pewna, że tutaj będą talenty, które dobrze byłoby rozwijać. Osoby, które są uzdolnione do strzelania i trzeba będzie w nich inwestować. <laughs> Więc to będzie kolejne zadanie, bo mam takie dobre przeczucie, że tu jest naprawdę bardzo dobry klimat do tego, żeby się rozwijać i żeby osiągać Sukcesy. Trzymam za to kciuki, no ale to będzie szerokie pole do popisu dla tych, którzy będą chcieli wesprzeć dalsze szkolenie.
Tego jeszcze na wschowskim rynku nie było. W najbliższą sobotę 21 grudnia o godzinie 16 Urząd Miasta i Gminy Wschowa oraz Centrum Kultury i Rekreacji zapraszają wszystkich mieszkańców gminy na Wigilię i wspólne śpiewanie kolęd. Wszystkim czytelnikom naszego portalu życzymy ciepłych i radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz pomyślności w nowym roku.